Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Lublinie. Jego ojciec był robotnikiem, który przekwalifikował się na ogrodnika. Ogrodnicy czy właściciele szklarni byli wtedy pogardliwie nazywani badylarzami. Dzięki swojej przedsiębiorczości byli jednymi z lepiej sytuowanych grup zawodowych. Kariera Zbigniewa Jakubasa zaczęła się dzięki pieniądzom od rodziców oraz przypadkowi. Jakubas zaraz po studiach na Politechnice Częstochowskiej uczył w szkole zawodowej elektroniki i matematyki. Zarobki były tam jednak niskie, nieco ponad ówczesne trzy tysiące złotych. Za wynajęty pokój płaciłem ponad cztery tysiące, wspominał. Choć już wcześniej chodziło mu po głowie otwarcie sklepu odzieżowego, zdecydował się na to pod wpływem przypadkowej rozmowy. W szklarni, w której kupował kwiaty dla narzeczonej, spytał, co ma zrobić z pieniędzmi, które dostał od rodziców na kupno mieszkania. Jej właściciel powiedział, że własny biznes pozwoli mu kupić nowe mieszkanie, ale także świetny samochód. To podziałało mi na wyobraźnię i mój pierwszy biznes w postaci butiku na warszawskiej ulicy Tamka stał się rzeczywistością, mówił w wywiadzie. Sprzedawał tam odrzuty z eksportu, które i tak uchodziły za rarytasy. Kolejny sklep na ulicy Chmielnej był najbardziej ekskluzywnym butikiem w Warszawie. Samego Jakubasa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku tygodnik Polityka ogłosił największym płatnikiem podatków w Polsce. Naprawdę duże pieniądze zaczął zarabiać, gdy ze wspólnikiem założył firmę ipaco. W Międzyrzeczu Podlaskim wynajęli kilka domów i szyli ubrania na eksport do Niemiec. W Warszawie nie dostali pozwolenia. Obawiano się, że szwaczki porzucą pracę w państwowych zakładach, by pracować u Jakubasa. Firma działa do dziś, szyła ubrania dla Hugo Bossa, Valentino czy dla Lamani Joanny Przetakiewicz. Produkowali także wyroby z wikliny, ale odebrano im koncesję, bo państwowe przedsiębiorstwa poczuły się zagrożone. W zamian ipaco mogła importować i składać komputery Atari. Dzięki spolszczeniu klawiatury pomysł okazał się strzałem w dziesiątkę. Jednak po kilku latach wyrosła konkurencja, między innymi w postaci Optimusa Romana Kluski. Dlatego Jakubas wycofał się z tej działalności. Pod koniec lat osiemdziesiątych zakłada firmę Multico, która w Krynicy buduje rozlewnię wody. Marka Multivita była kojarzona z teleturniejem Koło Fortuny, w którym można było wygrać na przykład lodówkę wypełnioną wodą.
To jest żona? Ja tu gdzieś mam kluczyki dla pana, panie Andrzeju. Proszę bardzo. To są kluczyki do tego samochodu.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych Zbigniew Jakubas sprzedał Multivitę Coca-Coli. Za swój największy sukces uznaje inwestycję w Mennicę Polską. Pakiet kontrolny akcji kupił w dwa tysiące piątym roku. Mennica bije krajowe monety i medale. Ma także dużo zleceń z zagranicy. Zarabia na elektronicznych biletach komunikacji publicznej, na przykład w Warszawie. Ma ponad połowę udziału w krajowym rynku złota.
Tylko w dwa tysiące trzynastym roku zarobiła sto milionów złotych. Ale wtedy Jakubas doznał także bolesnej porażki. Przegrał przetarg na bicie groszowych monet. Przez trzy lata będzie je produkowała mennica brytyjska. W ostatnich latach jego konikiem stała się kolej. Od dwa tysiące trzeciego roku zainwestował trzydzieści milionów złotych w będące na skraju upadku zakłady naprawcze taboru kolejowego w Nowym Sączu. Odpłaciło mu się to z nawiązką. Podczas ubiegłorocznego debiutu akcje spółki znanej już jako Newag dały mu ponad trzysta milionów złotych. Jakubas mówił wtedy, kto ma w głowie olej, inwestuje w kolej. Głośno krytykował wybór pociągów Pendolino przez P K P Intercity zamiast tych produkowanych w Polsce. Jakubas miewa także problemy. W trakcie kryzysu jego spółka Feroco straciła sto pięćdziesiąt milionów złotych na tak zwanych opcjach walutowych. Aby ją ocalić, Jakubas oddał jednemu z banków ponad trzydzieści procent udziałów. Niedawno Jakubas stał się bohaterem afery podsłuchowej. Marek Belka i Bartłomiej Sienkiewicz, rozmawiając w restauracji Sowa i Przyjaciele, uznali go za tłustego misia szkodzącego państwu. Według nich najlepiej byłoby, gdyby Jakubas sprzedał państwu mennicę. Wtedy można by ją połączyć z państwową firmą produkującą banknoty. Gorąco zrobiło się także w mennicy. Jej spółka córka handlująca złotem miała być zamieszana w wyłudzanie podatku V A T przez poddostawców. Śledztwo w tej sprawie trwa, a Jakubas mówi o tym: przeżyłem piekło, mieliśmy nieustanne kontrole w firmie, Urząd Skarbowy, Urząd Kontroli Skarbowej, kilkakrotnie A B W, prokuratura. Ale nadal uważa siebie za patriotę gospodarczego. Mam konta w Polsce i tylko tutaj rozliczam się z fiskusem. Tego samego oczekuję od polityków.